Witajcie. Fire Power Church na fali. Bardzo miło nam gościć Was na naszym kanale i zaprosić do podróży z nami. Dzisiaj będziemy badać temat rozeznawania duchów. Halleluja! Uważam, że jest to jeden z bardzo ważnych tematów w ciele Chrystusa. Jest to niezbędne wyposażenie wierzącego, który chce w wolności Ducha Świętego poruszać się dzisiaj po ziemi. Amen. Więc wszyscy zapinamy pasy i ruszamy w mega ciekawą przygodę. Zadam Ci pytanie, czy po prostu używasz swojego osądu co do ludzi lub jesteś podejrzliwy? Czy to naprawdę Duch Boży? Czy zastanawiałeś się kiedyś nad tym, w jaki sposób rozeznajesz? Czy to duch rozeznania, który pochodzi od Boga, czy to tylko twój ludzki osąd, który tak naprawdę jest cielesny? Kochani, musimy zbadać swoje serce. Pewne jest to, że musisz stale być połączony w modlitwie z Ojcem, bo twoje duchowe zmysły muszą być czujne, jeśli chcesz być wrażliwy na Bożego Ducha. Musisz umieć rozeznać, kiedy mówi do ciebie Bóg, Ojciec, a kiedy mówi wróg. Rozeznanie duchowe pochodzi od Boga, a nawet gdy Bóg daje ci dobry osąd, musisz mieć mądrość od Ducha Bożego, by móc odpowiednio zareagować, by nie robić nic w ciele, używając swoich uczuć, swoich emocji i tego, jak ty rozumiesz problem. Musisz mieć zrozumienie ponadnaturalne problemu. Jest bardzo ważne, z jakiego źródła pochodzą rzeczy, o których wiesz i które dzieją się wokół ciebie. Ponieważ możesz być dobrym sędzią w kwestiach ludzi i rzeczy, jeśli będziesz prowadzony przez Ducha Bożego. Natomiast jeśli jesteś zawsze podejrzliwy wobec ludzi, osądzający, to możesz odepchnąć pomocników, których Bóg stawia na twojej drodze. To są pomocnicy twojego przeznaczenia. Kochani, możecie rozminąć się z ludźmi, których Bóg wysyła do waszego życia. Oczywiście żyjemy w bardzo napiętych i niebezpiecznych czasach. Jest mnóstwo ludzi dookoła nas, którzy chcą nam zaszkodzić. Jednak w tym wszystkim, powtarzam, nie można popaść w skrajności jak paranoja, a z drugiej strony apatia. Jest dużo ludzi wokół ciebie, którzy cię przytulą, pocałują, są tacy bardzo ciepli, wydawałoby się, ale nie są z tobą.
Wystarczy, że odwrócisz się plecami, a oni zaczynają mówić o tobie i są przeciwko tobie. To są bardzo trudne czasy, dlatego potrzebujemy ducha rozeznania, daru rozróżniania duchów. Dlaczego potrzebujesz tego ducha? Ponieważ Bóg chce, byś podejmował dobre decyzje. Duch rozeznania to Boży Duch, to dar od Boga dla twojego życia i Bóg daje ci go wtedy, gdy prosisz. Prosisz Pana, dlatego że chcesz podejmować właściwe i dobre decyzje w swoim życiu i tak naprawdę wiedzieć, co się wokół ciebie dzieje. Twoja antena duchowa musi działać, a działa zawsze w obecności Ducha Świętego. Wówczas będziesz mieć rozeznanie, a nie cielesne przeczucie czy uczucia cielesne, które doprowadzi cię do podejmowania złych decyzji. Ale wiedz też jedno, nie wszystkie uczucia są złe. One czasem pokazują, co ma nadejść, co dzieje się wokół nas. Na jednym z odcinków dzieliłam się o tym, jak e, potrafię rozeznać w duchu, kiedy ktoś do mnie dzwoni, kiedy ktoś ze mną się chce skontaktować. Ja zdaję się wtedy na Ducha Świętego i badam, czy mam odebrać ten telefon, czy nie, czy mam tą rozmowę przeprowadzić, czy nie. Dlatego we wszystkim polegamy na Bogu. Pan może sprawić, że poczujesz się niekomfortowo z jakąś osobą, albo nawet poczujesz strach. I nie mówię tutaj o osobach, które cierpią na zaburzenia lękowe, bo one zawsze czują jakiś nieokreślony lęk. Mówię, że żyjesz w pokoju z duchem, tak? Na co dzień. Masz pokój, wypełnia cię pokój Ducha Świętego. I nagle z jakiegoś powodu zaczynasz odczuwać lęk, gdy ktoś się z tobą kontaktuje lub czegoś chce od ciebie. Być może ścieżka, którą zamierzasz obrać, nie podoba się Bogu. Bóg daje swoim dzieciom dar rozeznawania duchów. I kochani, to nie jest podejrzliwość wobec wszystkich i wobec wszystkiego. Dar rozeznawania duchów nie ma nic wspólnego z podejrzliwością. Zaznaczę to tutaj jeszcze raz. Musisz uświadomić sobie, że Bóg stawia pomocników na drodze twojego życia. Zsyła ludzi, by pomogli ci na przykład rozwinąć twoje powołanie. I oni są odpowiedzią na twoje modlitwy. Ty się modlisz, może być sytuacja, że modlisz się: Panie, powiedz mi, co mam robić. Panie, jak mam usłużyć darem, który mam? Jak mam wejść w powołanie? I Bóg może zesłać do, do twojego życia człowieka, ale ty przez swoją podejrzliwość odrzucisz Odrzucisz tą cenną pomoc, jeśli po prostu chodzisz w ciele, a wszystko, co robisz, to osądzanie lub podejrzliwość we wszystkim. Wszędzie ciągle widzisz pułapkę na twoje życie, widzisz demony w ludziach, którzy szczerze posłani są od Boga, by ci pomóc. I osądzasz ich, zanim jeszcze cokolwiek powiedzą. Masz z góry przyjęte wyobrażenia o ludziach, to możesz przegapić znak w swoim życiu od samego Boga. Możesz rozminąć się z Bogiem. Niestety. Przegapisz to, co Bóg pragnie robić w tym sezonie w twoim życiu. Więc upewnij się dobrze, czy to duch rozeznania, czy to jest podejrzliwość. Zobaczcie, że duch rozeznania jest darem od Boga. W pierwszym liście do Koryntian dwanaście dziesięć czytamy, że inny czyni w tym duchu cuda, inny ma dar proroctwa, inny ma dar rozeznawania duchów, inny różne rodzaje języków, inny wykład języków. Więc to są duchowe dary. I widzimy, że dar rozeznawania jest duchowym darem, którego powinniście bardzo pragnąć. Bardzo. Ponieważ wtedy będziesz wiedział na pewno, kto cię okłamuje i że ludzie nie są tymi, za których się podają. Tak ważny jest zdrowy rozsądek, ale duch rozeznania jest ponadnaturalny i pozwala ci widzieć głębiej i głębiej, co stoi za daną osobą. Kochani, ja mam osobiste świadectwa, gdzie Pan Bóg prowadził mnie w darze rozeznawania duchów, szczególnie w snach, gdzie nigdy, ale to nigdy sama nie posługuję się wrodzonym uprzedzeniem do kogoś. Bóg każe nam kochać ludzi, Bóg każe nam modlić się za wszystkich ludzi. Natomiast jeżeli chodzi o bliskich ludzi z najbliższego otoczenia, musimy być bardzo, bardzo ostrożni w doborze takich ludzi, ponieważ są to ludzie, którzy są niejako z nami połączeni. To się nazywa, w pewnego rodzaju są to związania duszewne, dlatego że z takimi ludźmi się zżywamy. I teraz jeżeli tacy ludzie są ludźmi złymi, mają złe zamiary wobec ciebie, a możesz popaść w pułapkę zniewolenia, gdzie będziesz potrzebował daru rozeznawania, żeby wyjść z tego miejsca i żeby móc iść w wolności, jaką podarował ci Chrystus. Halleluja. Musisz rozeznać między duchami, nie tylko po to, by widzieć rzeczy o twoich wrogach, ale też po to właśnie, by zachować się bezpiecznym. Zachować się bezpiecznym.
Kochani, często ludzie nie są tym, za kogo się podają. Nawet w ciele Chrystusa nie wiemy, kto jest prawdziwy nadal. I bez ducha rozeznania wylądujesz w kłopotach i w tarapatach. E, widzicie, jest masę podziałów w ciele Chrystusa. Kochani, chcę wam dziś powiedzieć, że Bóg nie patrzy na denominację. On patrzy na serce, które jest szczere wobec Niego, które jest głodne, które pragnie Jego obecności, które pragnie żyć zgodnie z Ewangelią. Boga nie interesują denominacje. Denominacje to są podziały między ludźmi. One są oczywiście ze względu na teologię, na doktryny. Ale kochani, a Boga interesuje każdy człowiek, który ma szczere serce wobec Niego, który pragnie żyć z Nim i pragnie, by Duch Święty go prowadził. Halleluja! I dzisiaj bardzo potrzebujemy więcej i więcej i więcej ducha rozeznania niż kiedykolwiek. Jest ogromna ciemność na świecie. Ja widzę, wiecie, że z pokolenia na pokolenie narasta coraz większa ciemność, że już jakby dzisiaj nasze dzieci zmagają się z jeszcze większą ciemnością. I chcę Ci powiedzieć dzisiaj, że Ty jako Boże dziecko potrzebujesz bardziej tego daru niż kiedykolwiek, ponieważ nie będziesz dłużej okłamywany, ponieważ znasz ducha danej osoby, rozróżniasz pomiędzy duchami, czy to Boży duch, czy duch wroga. Zobaczmy na pierwszy list Jana, czwarty, pierwszy werset. Pan mówi nam, byśmy badali duchy, a księga ta mówi nam prawdę, bo została spisana pod natchnieniem Ducha Bożego. Dlatego w liście Jana czytamy, byśmy sprawdzali duchy i nie byli oszukanymi i zwiedzionymi przez ludzi. Amen. Bóg mówi, nie bądź ignorantem. Lud mój ginie z braku poznania. Nie bądź ignorantem tego, co dzieje się wokół ciebie. Potrzebujesz ducha rozeznania w swoim życiu. A gdy zaczniesz być podejrzliwy w ciele i osądzać, to możesz stracić błogosławieństwo, które Bóg ma dla ciebie, ponieważ źle rozsądzisz. Czasami, kochani, Bóg może dać wam sen i pokazać jakąś osobę, która w tym śnie odgrywa ważną rolę. Jest postawiona w miejscu, gdzie przychodzisz po poradę do tej osoby, gdzie możesz czuć się bezpiecznie z tą osobą, dlatego że jej motywy są zawsze dobre. Ona chce cię prowadzić do Chrystusa, ona chce twego wzrostu. Ona nie gardzi twoim życiem, ona nie ma ukrytych motywów, ona nie ma ukrytej próby kontrolowania twoim życiem. Musisz być czujny, ale nie podejrzliwy. Czujny, czujny w duchu i czekający na ducha Pana. Wróg wie, że ludzie są bardzo dobrzy w osądzaniu innych lub ocenianiu sytuacji i chodzą w ciele. Bez zaangażowania Boga jest niemożliwe rozeznać dobrze sytuację.
Duch rozeznania nie tylko pokaże ci wrogów, ale pozwoli ocenić, w jakim miejscu jesteś teraz i jaki to dla ciebie sezon. Czy skończył się pewien sezon w twoim życiu i zaczął kolejny, a ty bez ducha rozeznania nadal przebywasz w starym miejscu i jesteś opóźniony. Wiecie, że wielu chrześcijan właśnie przez to, że nie ma ducha rozeznania, są opóźnieni. Opóźnieni w tym, gdzie mają być. I twój pobyt w tym duchowym miejscu tak naprawdę dobiegł końca, a ty dalej tam tkwisz. Kochani, my podróżujemy w duchu, jesteśmy podróżnikami. Dzisiaj zaprosiłam was właśnie w podróż. My się przemieszczamy. My powinniśmy przechodzić z chwały w chwałę, z wiary w wiarę, a nie zostawać w tyle. Słowo Boże mówi nam o pewnych naukach, które są podstawą, ale byśmy zwrócili się ku rzeczom wyższym. Czyli Duch Święty nas chce wprowadzać w wszelką prawdę. On chce prowadzić twoje życie. On chce ci, chce ci dać objawienie prosto z nieba, spod tronu Ojca. On chce, byś wzrastał w Chrystusie. Halleluja. I musisz wiedzieć, gdzie teraz Bóg cię wprowadza. Musisz mieć rozeznanie do tego, by odmówić pewnym ludziom i powiedzieć nie, to mi nie pasuje, to nie pochodzi od Boga dla mnie. Dlatego, że ta osoba, która proponuje ci w życiu pewne rzeczy, nie jest tym, za kogo się podaje. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ nie można być chrześcijaninem i wierzyć we wszystko i móc wszystko robić. Musisz testować duchy. Halleluja. Testować duchy. Nie wierz we wszystko, co jest ci narzucane i brzmi dobrze i tak wzniośle. Bądź jak duchowy detektyw. Masz Słowo Boże ukryte w swoim sercu. Ono cię zamieszkuje, ono cię kocha, jest w twoim duchu i rozpali cię. I kiedy jesteś w niewłaściwym miejscu, ten ogień będzie cię palił, będziesz w zamieszaniu i nie będziesz wiedział, co się dzieje. Zamieszanie jest pierwszą oznaką tego, że nie kroczysz właściwą drogą, że nie umiesz rozeznawać. Nie wiesz, co się dzieje, nie wiesz, kto jest prawdziwy, kto jest fałszywy. Nie, nie wiesz, kto jest przyjacielem, kto jest wrogiem. To się nazywa duch zamieszania. I kochani, duch rozeznania pomoże wam wyjść stamtąd. Halleluja. I to jest właśnie piękno proszenia Pana o ducha rozeznania.
Kochani, prośmy Boga, proście Boga w swoim życiu, aby mógł prowadzić was. Bóg, kiedy prowadzi zwykle człowieka, robi to w jasny, prosty, konkretny sposób. Pojawiają się ludzie w waszym życiu z różnymi propozycjami. Przeważnie uśmiechają się, są mili, serdeczni, chcą wam złożyć jakąś propozycję, chcą, byście znaczyli coś w ich życiu, ale musicie wiedzieć, czy za tym stoi Pan Bóg, czy za tym stoi wróg. Gdzie ten człowiek chce mnie poprowadzić, tak? Bo chcę, żebym za nim poszedł. Gdzie on mnie poprowadzi? Czy poprowadzi mnie drogą, którą Bóg chce, czy poprowadzi mnie do własnych celów, czy, czy poprowadzi mnie własnymi motywami, które są niejasne dla mnie, nieklarowne, tak? Bóg robi wszystko w świetle, dla Niego wszystko jest proste. Bóg prowadzi nas do jasnych sytuacji. On rozwiązuje przed nami drogę, On ją prostuje. Jest napisane, że Pan prostuje nasze drogi, a wróg je wykrzywia. Dlatego nie wierz każdemu, kto uśmiecha się do ciebie dzisiaj. Nie wierz każdemu, kto jest dobry, miły. Wiecie, my mamy rozsądzać w duchu, dlatego że jest napisane, że Pan Jezus sam nie osądzał na podstawie a, ciała i tego, co ma przed oczami, tak? Ale rozsądzał w duchu, patrzył w duchu, patrzył duchowymi oczami. I to jest ta różnica. To jest ta różnica. Kochani, podsumujmy. Musisz wiedzieć, czy posługujesz się swoim osądem w ciele, nie prosząc Boga, i jesteś po prostu cieleśnie podejrzliwy. Czy na podejmowanie twoich decyzji ma wpływ naprawdę Boży Duch? Czy naprawdę cię prowadzi Boży Duch? Dlatego wiecie, że podejrzliwość łączy się z wrogością. Przeważnie człowiek podejrzliwy jest wrogo nastawiony, wrogo usposobiony. Z tego tworzą się podziały. A to nie jest duch Chrystusa. Oczywiście jest mowa o tym w Biblii, że Bóg przynosi miecz podziału i On oddziela wierzących od niewierzących. Amen. To się dzieje ze względu na ducha Pana. Natomiast w ciele Chrystusa czytamy, że rośnie kąkol z pszenicą. Razem rosną, tak? I my musimy, wszyscy ci, którzy szczerze kochamy Pana, a wierzę, że są tutaj osoby, które słuchają mnie, że pragną Chrystusa w swoim życiu, pragną pójść szczerze, pragną czynić dobre rzeczy na ziemi, halleluja, czynić dobre uczynki Chrystusa. I my musimy mieć rozeznanie, żeby nie wpaść w pułapkę, żeby nie dać się związać, żeby nie dać się okłamać.
Tylko żeby zachować wolność. Wiecie, Bóg przyniósł wolność. Halleluja. I wiecie, Duch Święty daje ci wolność i rozeznanie. Natomiast duch podejrzliwości zabiera ci wolność. Ty cały czas tylko poświęcasz na to, żeby badać, kontrolować, być podejrzliwym, wrogo usposobionym. To zabiera wolność. To zabiera wolność. Halleluja. Rozeznawanie w duchu. To jest dar Boży. I tutaj mamy prosić Pana, żeby móc być mądrymi, dlatego że często nie mamy zbyt wiele czasu na to, żeby podjąć decyzję i dar rozeznawania, wiecie, działa szybko. To nie jest tak, że potrzebujesz, nie wiem, tygodnia, dwóch. Ty musisz szybko zrozumieć, tak, ten, temu mogę ufać człowiekowi, ten mnie kocha, ten chce dla mnie dobrze. Przed tym człowiekiem muszę zamk- zamknąć swoje serce, muszę na niego uważać, dlatego że jeżeli z nim przebywam, ciągle przytrafiają mi się złe rzeczy, źle się czuję, tak? Więc jakby musimy się szybko poruszać i to wszystko dzieje się ponadnaturalnie. Ludzie naturalni, czyli człowiek naturalny, cielesny, jest pozbawiony takiej możliwości. Dlatego mówi się, że ludzie w świecie chodzą w ciemności, bo nie świeci im światło poznania chwały Bożej. Nie, ich droga nie jest oświetlona. Kochani, modlę się dzisiaj, aby moc namaszczenia została uwolniona w waszym życiu i żeby Duch Boży spoczął na tobie. Halleluja! By twoje życie szło we właściwym kierunku. Twoje życie musi świecić chwałą Bożą. Musisz iść do przodu. Nie możesz stać w jednym miejscu w swym życiu na zawsze. Nie możesz krążyć zbyt długo wokół tej samej góry, tylko dlatego, że nie wiesz, co się dzieje w twoim życiu. Wyjdź stamtąd dzięki Bożemu Duchowi w potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. Halleluja! Bóg sam będzie twoim przewodnikiem i będzie prowadził cię we właściwym kierunku. Amen. Kochani, dobiegliśmy końca podróży. Dziękuję bardzo za to, że, że byliście z nami tą chwilę. A proszę, rozważcie te słowa w swoim sercu. A módlcie się o rozeznanie w swoim życiu, żebyście nie błądzili, żebyście później nie byli zgorszeni, zrozpaczeni czy pokrzywdzeni, bo właśnie to są owoce chodzenia w ciele. Kiedy ludzie chodzą w ciele, spotykają się po prostu z górą, o którą się rozbijają i później są w tarapatach, a Bóg chce prowadzić nas prosto. On nas prowadzi i wyrzuca każdą skałę z naszego życia, toruje nam drogę, prostuje nam ścieżki i to jest w tym piękne, że możemy czuć się bezpieczni, prowadzeni ręką Ojca. Halleluja. Amen.
Kochani, zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału, do lajkowania, do udostępniania tego nagrania. Niech wolność w Chrystusie roznosi się. Halleluja, niech to pójdzie w eter. Niech ludzie wiedzą, że Bóg ma dla nich dobre życie, że Pan Jezus przygotował dla nich dobre życie i że ma narzędzia do tego, aby prowadzić ich bezpiecznie i zawsze mając na uwadze ich dobro. Amen. Także dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia, do następnego. Błogosławię Was.